Cześć, tu paniq. To co właśnie oglądacie, to mój pierwszy film, w którym postaram się wam zaprezentować, co będziecie mogli znaleźć na moim kanale, a także czego będziecie mogli oczekiwać ode mnie w przyszłości. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten materiał i nie zapomnijcie zasubskrybować. Jak widzicie, gram teraz z Battlefielda trzy i postaram się jednocześnie wytłumaczyć wam, na czym będzie polegała moja praca i co będziecie mogli zobaczyć tutaj właśnie na moim kanale. Sam pomysł stworzenia kanału rodził się już dosyć dawno, kiedy z kolegą przeglądaliśmy YouTube i postanowiliśmy, że kurde, no tak naprawdę większość z tych kanałów nie robi tego, czego my byśmy chcieli robić, tak? Bo jest dużo gier, które nie otrzymują należytej uwagi, jest dużo gier, które nie są należycie nagłośnione, a naprawdę potrafią pobić niejedną kasową produkcję, która jest znana przez wszystkich i która no po prostu zgarnia miliony. Więc postanowiliśmy, że po pewnym czasie założymy swój własny kanał, w którym będziemy realizować właśnie to założenie. Będziemy pokazywać to, na czym nam zależy. Tak więc tak na moim kanale, który właśnie, na którym właśnie jesteście, i tak na kanale Wiśni będziecie mogli znaleźć zupełnie różne rzeczy. Na moim kanale znajdziecie przede wszystkim F P S-y, sieciowe F P S-y. Jako że bardzo długo grałem w Counter-Strike'a i nadal zdarza mi się w to grać. Mam dużą sympatię do tej gry, chociaż no niestety po tym jak wyszła nowa część Global Offensive, staruszek jeden sześć upadł. Ale naprawdę dobre wspomnienia mam z tą grą. Poza tym na pewno zobaczycie tutaj jakieś gry w koopie, w których będę grał ze swoim znajomym Wiśnią, który również zakłada kanał na YouTubie. No i oczywiście jakieś ścigałki, bo naprawdę od dziecka grałem w gry wyścigowe i po prostu to jest moja sympatia. Tak, jak widzicie, jeżdżę teraz czołgiem, postaram się tutaj eliminować wrogie pojazdy. No niestety na razie niezbyt mi to wychodzi. No właśnie helikopter mnie już unieruchomił, ale na szczęście jest drugi czołg. Spróbuję się, o tak, przysiadłem się do drugiego czołgu. Próbujemy coś z tym zrobić.
No, no, no niestety za wysoko traf strzeliłem trochę. No, może tym razem. Wow! No to był naprawdę dobry strzał. No niestety szkoda, że się nie udało teraz zdjąć tego myśliwca, bo niestety ktoś zaczął mnie pchać swoim czołgiem. No ale cóż. No jak widzicie, niestety nasza drużyna dość mocno przegrywa i chłopaki no nie radzą sobie z bronieniem tych punktów. Ja postaram się dostać znowu do czołgu. Może coś tu zdziałam. No myśliwiec leci, trzeba uważać. Woo! Ale dostał, no kurde, nie spodziewałem się, że go trafię. Naprawdę ciekawe to wyszło. Wracając na temat kanału. W najbliższym czasie możecie się spodziewać filmów właśnie z Battlefielda trzy, w którego gram dość namiętnie i naprawdę lubię tą grę. Poza tym na pewno Spec Ops The Line, chyba najbardziej niedoceniany tytuł dwa tysiące dwunastego roku. Pojawią się tutaj także filmy z Black Mesa Source, czyli z fanowskiego moda do Half-Life'a jeden, a właściwie w sumie to ciężko to sklasyfikować, ponieważ ten mod działa na darmowej bazie Source S D K. Ale no powiedzmy, że jest to mod do Half-Life'a jeden, który po prostu przedstawia całą historię z najlepszego F P S-a w dziejach gier komputerowych, w nowej szacie graficznej, w nowej fizyce, a więc wszystko to co najlepsze po prostu ubrane w jeszcze lepsze szaty. Mam nadzieję, że docenicie wkład pracy, który na pewno pojawi się w moich materiałach, no i poza jakimś bezsensownym hejtem, który na pewno się pojawi, znajdzie się tutaj także jakaś konstruktywna krytyka, która pozwoli mi stać się lepszym i tworzyć lepsze materiały. Bo przecież na tym to polega, aby stawać się lepszym. Dla mnie przy nagrywaniu materiałów najważniejsza będzie pasja i to, żeby robić to szczerze, a nie tylko i wyłącznie dlatego, żeby bijać na tym fortunę, bo to nie na tym polega, przynajmniej według mnie. Na moim kanale znajdziecie także programy informacyjne, w których znajdziecie wszelakie potrzebne wam informacje na temat e-sportu, gier komputerowych, a także hardware'u i wszelkich premier oraz wydarzeń, które każdy gracz powinien odwiedzić. O, pfu, naprawdę genialny strzał <laughs> teraz, przypadkowo mi wyszedł.
Materiały swoje będę starał się publikować jak najczęściej, no aczkolwiek nie mam zamiaru robić tego w ten sposób, że materiał musi być nagrany. Jeśli będę czuł, że materiał może powstać, że mam ochotę go nagrać i czuję się na siłach, wtedy będę to robił, bo według mnie po prostu robienie czegoś wbrew samemu sobie mija się zupełnie z celem. Tak, no niestety nasz czołg został znowu unieruchomiony, musieliśmy wysiąść z niego. No, może nam się uda coś zdziałać na piechotę. Chociaż może być tutaj ciężko, ponieważ mamy już tylko jeden przekaźnik do obrony. I z racji tego przeciwnik po prostu całą swoją siłę koncentruje właśnie tylko i wyłącznie na tym jednym przekaźniku. Dlatego obrona staje się naprawdę, naprawdę trudna. Tym bardziej, że ten helikopter naprawdę nas tu nęka. Spróbuję go zdjąć. Woo! Naprawdę, no kurde, dzisiaj mam naprawdę dobrą rundę. Już trzeci helikopter chyba zdjęty w trakcie jednej rundy. To naprawdę dobra seria. Nigdy mi się to jeszcze nie zdarzyło. Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój channel i lajkować ten filmik. Do usłyszenia następnym razem.